Są różne kondygnacje, różne tam powiedzmy zakamarki, gdzie nauczyciel dyżurny powinien być.
Ale panie dyrektorze, teraz te zmiany, które są w arkuszu obecnym, zabezpieczają to, co pan przygotował, zabezpieczają właściwą opiekę.
To znaczy bezpieczeństwo, nawet ja tak też tłumaczę, że w domu, gdzie bawimy się, ja bawię się z dzieckiem, czy ktoś inny i zdarzy się wypadek, czy nie ma normy.
Te godziny. No tak.
A tutaj po prostu no, normy są inne, 25 osób czy coś takiego. Na korytarzu dyżuruje jeden nauczyciel, czy gdzieś jest koło setka dzieci, ale to są dyżury, to nie są zajęcia świetlicowe, czy to zupełnie coś innego, nie?
No tak, dobrze.
No tutaj też mogą być pretensje, bo na przykład oczekiwanie na autobus czy w Kopytkowie, czy w Kamionce, tam nie ma świetlicy, nie?
Nauczyciele zabezpieczają, są w stanie zorganizować przecież to, nie?
No. I nie wiem nawet, czy może to nawet artykuł 42, tylko po prostu od dawien dawna pilnowali, pilnują. No my jesteśmy o tyle w komfortowej sytuacji, że mamy świetlicę, mamy stołówkę, no. Także to kształcenie jest, no dość dobrze zabezpieczone. Ja jestem dumny z tego, że możemy po prostu mieć zajęcia świetlicowe, możemy prowadzić stołówkę szkolną. Czyli to jest coś dobrego. No szkoda, że po prostu w tych innych szkołach też nie można po prostu prowadzić, nie? Bo dla niektórych wypadków obiad jest jedynym ciepłym posiłkiem dla dziecka.
To nie można.
No, są takie przypadki po prostu. No i wizytator mówi, no, że mamy problemy wychowawcze i tak dalej. Mówi, ty się ciesz, że dzieci chociaż chodzą do szkoły. No, mówi, bo w niektórych wypadkach nie chodzą w ogóle i wtedy jest problem. A tak są dzieci. Chociaż z niektórym ja nie rozmawiałem, ale pani kierownik rozmawiałem, to oni przychodzą tylko dlatego, że jest obiad.
No niestety.
Ale to tak jako możemy potraktować jako
To teraz sumując to wszystko, jak to wychodzi po prostu.
No teraz by trzeba po prostu było się zastanowić, czy zwalniamy te dwie panie, czyli ja daję wypowiedzenie i dajemy odprawę, no bo inaczej nie, no nie ma tego.
I płacimy odprawę.
W tym wypadku, jeżeli jest reorganizacja, to można takie coś zrobić. Natomiast gdyby nie było, to po prostu no, panie mogą mnie oddać do sądu pracy i przegra po prostu, nie, no bo byłoby zwolnienie bezpodstawne, ale jeżeli jest reorganizacja, brakuje godzin, to jest zasadne. Lub po prostu możemy wykorzystać tę możliwość, że zorganizujemy te oddziały integracyjne. No, poprawi się po prostu kształcenie dla tych uczniów z specyficznymi potrzebami edukacyjnymi. No i będziemy mieli no, zaoszczędzone, powiedzmy, w ten sposób, że dostajemy tą wyższą subwencję na ucznia, czyli powiedzmy można liczyć z tego, no bo to jest jego, powiedzmy, ta subwencja i w ramach tej subwencji organizujemy mu odpowiednie kształcenie, które po prostu
A panie dyrektorze, dlaczego pan do tej pory nie zastosował takiego integracyjnego, skoro ma być to taką dobrą formą? Ma poprawić los osób tych niepełnosprawnych czy z dysfunkcjami?
To znaczy do tej pory Uczniowie, ta dwójka była objęta kształceniem zintegrowanym. Czyli w tym kształceniu zintegrowanym to po prostu łatwiej jest im pomóc, bo nauczyciel rozmawia z dziećmi, daje zadanie dla jednych uczniów i może w tym momencie podejść do tego ucznia o specyficznej potrzebie i powiedzmy, proszę pokoloruj, coś tego. Tam się już powiem. Natomiast teraz, jeżeli przejdziemy już do zajęć lekcyjnych i będzie po prostu mieli przedmioty, czyli będzie przyroda, matematyka, język polski, to już jest dosyć trudniej, tak? Bo trzeba po prostu, to znaczy to kształcenie jest mniej efektywne. A jeżeli chodzi o gimnazjum, to jeden uczeń z zeszłego roku miał jeszcze orzeczenie upośledzenia w stopniu lekkim, a teraz to po prostu przekwalifikowano na upośledzenie w stopniu umiarkowanym. Czyli się zmieniło, był tylko jeden właśnie ten upośledzenie w stopniu umiarkowanym. Nie orientowałem się wcześniej, czyli nie sprawdzałem, jak wygląda po prostu te kształcenie szkoły, jak to są oddziały integracyjne.
Czy pan zdąży to zorganizować? Bo to nie są chyba takie proste sprawy.
No procedura jest dosyć skomplikowana, bo tu wymaga zgody nie tylko organu, ale musi być również zgoda rodziców i to wszystkich rodziców.
Wszystko.
No właśnie, ale mamy zgodę rodziców?
Wszystkich. Nie, to znaczy jeszcze nie pytałem, bo to jest w projektu, możemy po prostu porozmawiać z tymi rodzicami, czy wyrażają zgodę na taki oddział.
To jest w sferze projektu, tak?
Czy pozostawienie teraz w takiej sytuacji, jak jest, na ten rok, no powiedzmy na ten rok szkolny następny, nie spotęguje na przyszły rok? Bo wiemy, że jeszcze nam następne lata odejdą, nie?
To na pewno.
Następne roczniki.
Tak, zmieni się po prostu.
Że może być taka sytuacja, że teraz możemy bardziej płynnie przechodzić, nie? Jest możliwość rozwiązania umowy z tych, którzy mogą iść na tę emeryturę. Natomiast jeżeli ich zostawimy, to w przyszłym roku tak czy owak będzie trzeba, a jeszcze następne wejdą.
No jak już się utworzy tą klasę, no to już tą klasę trzeba będzie ciągnąć, nie?
Których nie...
To znaczy, rozmawiałem z panią Hałas i twierdzi, że w przyszłym roku odejdzie i teraz akurat z panią kierowniką wiemy dlaczego, bo w przyszłym roku ma 35 lat pracy i dlatego ona koniecznie upierała się, bo chce mieć jubileusz, nie? <laughs> Czyli no, ja też osobiście bym nie odszedł z pracy, jeżeli za rok mam jubileusz, nie?
No.
35, to prawda, to nie jest aż taki wielki majątek, ale zawsze jest, nie?
Ale jest, no.
Mówić po prostu, że o, przepracowałam 35 lat przy tablicy, nie?
No tak.
Czyli już rozmawiałem, że mówi w tym roku nie, ja nie pytałem dlaczego, bo w zasadzie jako dyrektor nie mogę nikomu powiedzieć, że masz iść na emeryturę.
Jest motywacja, nie?
Również taką sytuację mamy w stołówce. Też jest pani minister, która ma wiek emerytalny
No to jest
No.
i może.
co?
Regina Bistro,
W kuchni, no.
Kuchni.
Kuchni Może.
Znaczy, panie dyrektorze, ja pozwolę sobie tak, jeżeli chodzi o panią Hałas, to tutaj kwestia jubileuszu. Pani Hałas już w tym roku w wakacjach, tak, przypadnie, ponieważ przed laty rozpoczynała pracę w sierpniu, więc przed 1 września już będzie miała 35 lat pracy, tak, więc już w wakacjach w sierpniu, po 20 sierpnia musimy jubileusz już pani Hałas prawnie się przysługuje, tak? I ja pozwolę sobie tak króciutko, tak, i zwięźle. No, dotknął naszą gminę niestety niż. I tak możemy się cieszyć, że dosyć późno. Dzieci jest mało, prognozy nie są najlepsze. Z ewidencji, z liczby urodzeń dzieci, no, nie wygląda to najlepiej. Biorąc pod uwagę jeszcze fakt, że masa młodych małżeństw, masa małych dzieci jest za granicą. Dzieci są meldowane często w naszej gminie, ale mieszkają poza granicami kraju. Mamy trudną sytuację, nie jest to niczyją winą, ani organu prowadzącego, ani dyrektora, ani też żadnego nauczyciela. Jest po prostu mało dzieci i z tym musimy się pogodzić. Tak jak już pan dyrektor powiedział, z roku na rok problem będzie coraz większy, ponieważ na nowy rok szkolny mamy zaplanowane 4 klasy trzecie, więc kiedy w przyszłym roku o tej porze będzie pan dyrektor żegnać 4 klasy trzecie, to już wiemy, że przyjdą tylko nowe 2 klasy drugie, więc w przyszłym roku w gimnazjum będzie o 2 klasy mniej. Za 2 lata o jedną klasę mniej, ponieważ w przyszłym roku szkolnym mamy 3 klasy drugie, a wiemy, że one odejdą i też już z ewidencji wynika nam, że będą 2 drugie, czyli faktycznie w przyszłości w gimnazjum będą po 2 oddziały klasowe. I to liczące w granicach 20, 22, 23 uczniów. Tak to niestety wygląda. Nie wygląda to dobrze, ale
23.
tak pan dyrektor tutaj chyba się zgodzi, że tak tutaj w szkole podstawowej, no tak, ponieważ aktualnie tutaj no, mamy w podstawówce 15, 18, 17, 16 dzieci, więc no, chociaż bardzo byśmy chcieli, to tworzenie 3 klas no, w ogóle tutaj nie ma jakiejkolwiek podstawy.
Tak, i wtedy już będzie stabilnie.
I no niestety, zaczęliśmy tutaj, jest mało dzieci do klasy pierwszej, 18, zgodnie tutaj z arkuszem, który ja otrzymałam, jest 18 dzieci, które zapisały się do klasy pierwszej. Nie ma najmniejszego sensu tworzenie 2 oddziałów i to chyba jest oczywiste, że 18 dzieci dzielić na 2 klasy, no nie ma w ogóle racji bytu.
I sytuacja wygląda w ten sposób, że mamy jedną klasę pierwszą i w związku ze wszystkimi tutaj i w jedną klasę pierwszą mniej w szkole podstawowej i o jedną klasę mniej w gimnazjum. W związku z czym mamy sytuację taką, że na tą pierwszą klasę w szkole podstawowej, w której liczba dzieci wynosić będzie 18, na jedną klasę mamy trzech nauczycieli.
Przepraszam. Już wyłączam.
Jest to pani Gawrońska, pani Wiśniewska z informacji, które przekazał pan dyrektor mi, chciałaby wrócić pod tablicę, chciałaby zrezygnować z funkcji wicedyrektora i wrócić pod tablicę. Więc mamy panią Wiśniewską, panią Hałas i panią Gawrońską. Trzech nauczycieli edukacji wczesnoszkolnej, a jedną klasę. Wśród tych trzech nauczycieli pani Gawrońska w tej chwili przebywa na urlopie zdrowotnym, wraca w listopadzie. Zgodnie z przepisami mogłaby, jeżeli dojdzie do porozumienia z panem dyrektorem, wrócić we wrześniu i tą klasę objąć. Pani Gawrońska jest naszym nauczycielem mianowanym przez ten urząd, jeszcze jest w młodym wieku, nie ma uprawnień emerytalnych, więc jeżeli tą panią zwolnimy, no zostaje bez środków, tak, ze swojej strony. Natomiast pani Hałas i pani Wiśniewska mają uprawnienia emerytalne. Dzisiaj miałam spotkanie z pańmi, które zajmują się sprawami kadrowymi, sprawami księgowymi. Analizowałyśmy punkt po punkcie sytuację jednej i drugiej pani. Jedna i druga pani okazuje się, że mają uprawnienia emerytalne, mogłyby na emeryturę przejść. Oczywiście nie mamy prawa nikogo zmusić, bo to jest osobista decyzja każdej z tych pań. Również pan dyrektor nie może zmusić, tak? Nie ma tutaj odwołania, jeśli chodzi o to. Także no tak wygląda sytuacja. Są trzy panie, jest jedna klasa. Na tworzenie klasy integracyjnej jest dosyć późno i nie mamy podstawy prawnej tak naprawdę, żeby w tej chwili tworzyć klasę integracyjną, ponieważ zgodnie z przepisami, które aktualnie obowiązują, tu pozwolę sobie może przeczytać rozporządzenie MEN w sprawie zasad organizacji opieki nad uczniami niepełnosprawnymi, ich kształcenia w ogólnodostępnych integracyjnych publicznych przedszkolach, szkołach i placówkach oraz organizacji kształcenia specjalnego. Liczba uczniów, wychowanków w oddziale integracyjnym powinna wynosić od 15 do 20, w tym od 3 do 5 uczniów, wychowanków niepełnosprawnych. Więc jeżeli chodzi o klasę czwartą, tak, bo tutaj pan dyrektor mówił, że jest dwoje dzieci niepełnosprawnych z upośledzeniem, no mamy dwoje dzieci, tak? Zgodnie tutaj z tym przepisem powinniśmy mieć od 3 do 5. Co więcej, tutaj jedna z pań, jednego dziecka, już w ubiegłym tygodniu przyniosła pismo, prośbę do gminy, do organu tutaj prowadzącego, Prośbę o zorganizowanie dowozu do szkoły specjalnej do Tczewa. Więc no zostałoby nam jedno dziecko, tak, w tej sytuacji. Natomiast jeżeli chodzi o klasę gimnazjalną, pan dyrektor mówi o klasach trzecich, że jest tam 5 dzieci. No jest to klasa trzecia, tak?
Druga. Teraz jest druga.
Obecnie, no tak, ale mówimy o nowym roku, także ja już mówię, tak?
Obecnie druga, tak. Tak, od nowa. No, czyli by była to trzecia klasa.
Odnosimy się, będzie to trzecia klasa. No ja powiem szczerze, tutaj już na poprzedniej komisji rozmawialiśmy, że no dosyć tutaj była walka już w ubiegłym roku, żeby te 4 klasy powstały. No wszyscy wiemy, że jest to trudny wiek gimnazjum, tak jak pan dyrektor mówi, jest masa problemów i wychowawczych, i rodzinnych, i różnych, które trzeba rozwiązywać. I tutaj chciałabym zaznaczyć, że no w trzeciej klasie na ten ostatni rok trzeba by no, zreorganizować, tak, nowe podziały w klasach, więc też nie wiem, jak to by odbiło się wśród uczniów samych. No trzeba by dokonać nowego podziału, całkowicie nowego podziału w klasach trzecich. Z tym to niestety by się wiązało. Tak jak pan dyrektor powiedział, jeżeli chodzi o klasę integracyjną, od 3 do 5 uczniów niepełnosprawnych w klasie musi być. Maksymalnie łącznie liczba wszystkich dzieci, górna granica to jest 20, z tym, że wszystkie rodzice, tu zaznaczam rodzice zdrowych dzieci, muszą wyrazić zgodę na uczestnictwo w klasie integracyjnej, w której pracuje nauczyciel wspomagający.
Klasę integracyjną. A arkusz musi być zatwierdzony do końca maja.
A arkusz musi być zatwierdzony do końca maja i tu pozwolę.
Czyli do tego typu, pani kierownik, rozwiązań musimy być przygotowani. To nie da się zrobić w przeciągu tygodnia czy 2 tygodni.
I tutaj tak, chciałabym powiedzieć, że dzisiaj pani kadrowa zwróciła mi uwagę, że musimy tutaj jak najszybciej uporać się z organizacją, ponieważ są terminy, tak? Jeżeli jest wypowiedzenie, jest 7 dni na przykład na opinię związku, panie należą do związku zawodowego, więc to nie jest tak, że możemy sobie 30 maja
Będziemy.
tak, zatwierdzić arkusz organizacyjny. To już do końca maja to musimy mieć wszystkie sprawy kadrowe uporządkowane i to niestety musi już być decyzja podjęta.
Uporządkowane.
Do 31 maja już ostatecznie, łącznie ze wszystkimi pismami, z terminami to musi być dograne do końca maja, także no wszystko ma swoje terminy. Jeżeli chodzi o świetlicę, tutaj odniosę się do świetlicy, pan dyrektor dosyć długo na temat świetlicy mówił. No na Radzie Dyrektorów obliczaliśmy, ile godzin świetlicy potrzeba dla zapewnienia bezpieczeństwa, bezpiecznych, higienicznych warunków pracy świetlicy szkolnej. I tutaj zgodnie, panie dyrektorze, doszliśmy przecież do wniosku, było szersze grono na naradzie, Dyrektorów, że 45 godzin świetlicy jest to w zupełności wystarczająca liczba. Gdybyśmy się uparli, to byłaby to liczba 42 nawet godzin. Ale żeby zabezpieczyć tutaj przerwy obiadowe, dajemy te 3 godziny, jeszcze więcej, żeby jeżeli dzieci przyjdą, jakieś dzieci czasami szybciej, pod koniec lekcji, czy jakaś dokładka, dłuższa przerwa obiadowa wydłuży się dla jakiegoś ucznia, też zabezpieczamy. Nigdy nie będzie takiej sytuacji, że będzie jeden nauczyciel pracował w świetlicy. Zawsze mamy zapewnioną obecność dwóch nauczycieli w świetlicy, czy to z rana, czy to po południu, również w czasie przerw obiadowych. Chciałabym zaznaczyć, że kiedy przychodzą najmłodsze dzieci z edukacji wczesnoszkolnej na herbatę i jedzą śniadanie w świetlicy, one przychodzą z nauczycielem, ze swoim wychowawcą również. One nie przychodzą same. Nauczyciel wychowawca klas 1-3 jest obecny z dziećmi, kiedy jedzą śniadanie. Także jeszcze chciałabym zaznaczyć, że pani kierownik świetlicy ma zniżkę godzin do 12, więc te 14 godzin też jeszcze gdzieś musi się sobie w pracy zaplanować, gdzieś siebie ująć, tak? Więc mamy te 45 godzin takiej czynnej pracy pracowników świetlicy, plus jeszcze są te godziny wynikające z artykułu 42. Tutaj decyzja należy całkowicie do pana dyrektora, kto i jaki nauczyciel do świetlicy ewentualnie do pomocy może przyjść, plus jeszcze pani kierownik świetlicy ma swoich 14 godzin. Także tak wygląda sytuacja w świetlicy. Tutaj, tak jak pan dyrektor zresztą słusznie zauważył, Kamionka, szkoła w Kamionce, szkoła w Kopytkowie, nie ma takich pracowników w ogóle. A też przecież wiemy, że dojeżdżają dzieci, dzieci malutkie. Czasami też tutaj dyrektorzy ze szkół w terenie mówią, że muszą pomagać dzieciom, bo są czasami dzieci malutkie, chudziutkie, a plecaki ciężkie. Tam nie ma żadnego pracownika. I tak jak pan dyrektor powiedział, od lat już tak było, jest przyzwyczajenie, że tak musi być. Nawet tutaj dyrektorzy nie występują, nie widzą potrzeby, żeby tam stwarzać takie etaty. Więc tutaj nie ma jakiegoś niebezpieczeństwa, że gdzieś w świetlicy godzin zabraknie, że coś się może wydarzyć. A różne wypadki dzieją się wszędzie, w najlepszej szkole, w prywatnych szkołach, w małolicznych szkołach. Zresztą teraz, kiedy jest taka ogromna ilość tych godzin zawyżona i to mocno, no różne sytuacje się dzieją, tak? No, tego nikt nie jest w stanie przewidzieć.
Znaczy będzie mniej dzieci.
A dzieci będzie mniej, tak?
Będzie mniej.
Chociażby tutaj wiemy, że z Ostrowitego do pierwszej klasy nie przyjdą żadne dzieci, a w tej chwili mamy w pierwszej klasie dzieci z Ostrowitego, więc No powiem szczerze, tu nie ma nad czym się tak naprawdę zastanawiać, tak? Ja już wcześniej mówiłam, że w oświacie nie ma nic luźnego. Są ustawy, są rozporządzenia, są zarządzenia i w ustawie nie jest nic regulowane o tak sobie. Wszystko ma swoją podstawę prawną i tak jak już mówiłam wcześniej, arkusz organizacyjny przedszkola, szkoły w Kopytkowie, szkoły w Kamionce jest zatwierdzony zgodnie ze wszystkimi przepisami. Nie dopatrzyłam się tam żadnych uchybień, żadnych naciągnięć. Jest naprawdę wszystko, powiem szczerze, wzorowo w terenie. Tutaj musimy, no troszeczkę z tych minionych lat, tych niejasności się nazbiegało. Sytuacja troszeczkę trudniejsza, a na to jeszcze nałożyła się niewielka ilość, mniejsza ilość dzieci i taką sytuację mamy. Jeżeli chodzi o bibliotekę, mamy 30 godzin na pracę biblioteki szkolnej. Jest to też w zupełności wystarczająca ilość godzin. Należy pamiętać, że do biblioteki szkolnej też pan dyrektor może nauczycieli w ramach godzin z artykułu 42 skierować, a przypomnę, że są to 2 godziny na etat, to jest bardzo dużo. 2 godziny na etat to jest bardzo dużo. I to jest tylko tutaj kwestia no, dobrego przydziału, podziału i przestrzegania przez nauczycieli swoich przydziałów.
Ale Pani kierownik, jeszcze jest taka sytuacja, że mamy komfort, ponieważ biblioteka szkolna, ale niedaleko jest biblioteka gminna, która też zachęca do korzystania.